Trzy, dwa, jeden. Hej, z tej strony Kkadzik, witam was w kolejnym odcinku z gry Spyro Ripto's Rage. Dobra, wracamy normalnym głosem. Eee, idziemy do jesiennej równiny, tam wracamy sobie szybko. Ale nas wciągnęło. I wrócimy tam ze względu na to, że mamy w końcu to bodzenie. Co to jest w ogóle za nazwa? To brzmi jak okres godowy ptaków. Bodzenie. Ale dobra. E, wracamy tam i zbieramy te ostatnie rzeczy, które mamy tam zebrać. Ja już chyba wszystko wiem, jak zrobić. Tak. Pan magiczny YouTube i jego pomoc. Tak, <laughs> nie, nie, nie musicie dziękować. Nie, po prostu chciałem, żeby to było szybko i płynnie. Także nie chciałem was zanudzać i tego wydłużać jakoś. O, kolejny drugi teleport się pojawił. Zimowa tundra. Ej, dobra. Ej, <laughs> już wiem, gdzie się wszystko wszędzie dostać, także... <laughs> Boże, jaka lama ze mnie już na początku odcin- odcinka. Także już wiem, gdzie się wszędzie dostać. Zrobimy to szybko i płynnie, wybaczcie mi za to, ale nie, nie chciałem sam szukać, bo to, bo to by trwało pół dnia. Z moją spostrzegawczością. Ale już wiem, jak wszędzie się dostać. Eee, tutaj w tych właśnie jednych, o właśnie. Czekajcie. Właśnie, tu. Tu trzeba było zniszczyć ścianę i się dostać do góry. Jesteśmy na dachu. Tu, gdzie mieliśmy trafić ostatecznie. No ale widzicie. Musiał mi internet pomóc, <laughs> żebym tu dotarł. Ale mamy. I będziemy mieli to z głowy. Tak, tak w ogóle w miejskim szlaku, nie wiem, czy to mówiłem w poprzednim odcinku, ale zostawiliśmy ee, kulkę. Musimy ją zebrać. Tak, także zaraz tam pójdziemy. Jeszcze musimy tam na górę się dostać. Na, dalej nie wiem, co się dzieje. Ja zobaczyłem tylko po prostu, że ten murek trzeba zniszczyć i tyle. I wszystko już... A, tak mój mózg powiedział. A dalej to już musimy sami sobie poradzić. Także tyle dobrze. To lecimy teraz tam. No i teraz, no to łatwo tam dolecieć, nie? Tylko nie wiem, czy teraz dolecę, bo trochę poskręcałem, ale... No teraz to łatwo, easy. No, i mamy z głowy. No i na maksa poziom już jeden skończony. Musimy wrócić na miejski szlak, czyli musimy o tu wrócić. Do tego wirku, który nas nie złapał.
Idziemy na ten miejski szlak i musimy tam porozmawiać z pewną osóbką. I dam wam podpowiedź, zobaczymy, zobaczymy, czy zgadniecie. To jest miejski szlak. Sama nazwa mówi, że miejski. I taka najwyższa głowa w gminie. Tak? To miasta poniżej stu tysięcy, tak? To, to, to zobaczymy, czy ktoś się skapnie, o co chodzi. Dobra. On gdzieś powinien być tak naprawdę. E, on gdzieś tu powinien być. Czekajcie. Zaraz się dowiecie, o kogo chodzi. Tylko jak tu się do niego dostać trzeba? Hmm. Nie wiem, czy mam to wszystko po prostu znowu przelecieć? A, dobra, to chyba tu było. No, to było tu.
Na miejskim szlaku pojawił się problem z przestępczością. Myślę, że możesz nam pomóc się z nią rozprawić. Szajka kocich złodziei wspięła się na mury budynków i dobrała się do moich funduszy wyborczych. Pomożesz mi się z tym uporać?
Właśnie o tym mówiłem. O tym panu.
Świetnie! Łowca zajmie się ściąganiem tych obwiesiów z murów, ale ty musisz przejąć to, co ukradli, zanim bezpowrotnie utonie w kanale. Powodzenia! Łowca czeka na ciebie na ze...
Okej, dziękuję. Złap łup, zanim wpadnie do wody. Jasne. To zaczynamy. A ty poleciałeś tam. Okej. Okej, mamy. O, przynajmniej spadochron się otwiera. Już myślałem, że będę musiał jakoś tak dziwnie łapać. Dobra. Nie wiem, czy za blisko łowcy nie lecimy. Chyba nie. Chyba jest dobrze. Nie, takie trudne to to nie jest. To jest prędzej takie urozmaicenie latania. O, to dobra, to to już było podchwytliwe. Aj! Nie złapałem.
No, takie trudne to to nie jest.
O nie, to, to jednak było.
Jeden chyba ci umknął. Wygląda na to, że chętnych na cudze mienie nigdy nie brakuje. Gotowy do kolejnej próby?
Jasne.
Świetnie!
Dobra, lecimy. Lecimy jeszcze raz. No, jednak to, to trochę ten, zaskoczyło mnie. Przyznam. Zaskoczyło troszkę. Ale nie o dużo. Ja chyba po prostu muszę się oddalić od łowcy. I teraz będzie w porządku. W porządalu będzie. Tylko czemu ja ich spalić nie mogę? Ja bym to sam zrobił z miłą chęcią. No właśnie, trochę od łowcy się teraz oddalimy. No i teraz na spokojnie mogę zebrać. Mam większy czas reakcji.
Przez co mogę szybciej ten sobie pozbierać. Dobra, ile mamy? osiem już. Ojej. E, halo, kamera? Kamera mi się zwiesiła.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Co? To też zalicza jako...
Jeden chyba ci umknął.
Ostatni mi został.
Wygląda...
To też zalicza jako wpadnięcie do wody.
Świetnie! Łowca zajmie się...
Okej. Warto wiedzieć. E, szkoda tylko, że to tak głupio zalicza. Ale okej. Mm, oddalimy się trochę od łowcy, bo naprawdę on, on jest za blisko. On za blisko lata mnie i ja nie mam takiego czasu reakcji. O, i widzicie, teraz na spokojnie mogę sobie zbierać. To sobie pozbieramy ile się da. Znaczy ile się da? dwanaście musimy zebrać. Dobra, tu sobie wykręcimy. Tu sobie złapiemy. Tu sobie złapiemy. Tu sobie złapiemy. No. Jakoś to idzie powoli. To mi się zapamiętało. Niby starałem się tutaj jakieś takie brudne chwyty zrobić. To było właśnie przed chwilą. O, teraz na przykład. Woda tak blisko.
Brawo! Dałeś kanaliom porządną nauczkę.
No okej, mamy kulkę. No i to tyle w tym poziomie. Możemy z niego sobie wyjść na spokojnie. czterdzieści trzy kulki już mamy. Chyba sześćdziesiąt będzie, to ogólnie trzeba zebrać, nie wiem. Szczerze nie wiem, ale to jest tak mi się zdaje. No i mamy poziom na sto procent, wychodzimy sobie z niego. Ej, został nam ostatni w, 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 równiny jesienne, jesienne równiny. Jakoś tak. Mamy jakoś około dziesiątej minuty, także z czasem jest nawet. Nawet, nawet. Także to będzie taki powrót do poziomów, które musimy ukończyć na sto procent. Mamy już dwa poziomy ukończone, jeszcze trzeci nam został chyba. Znaczy trzeci na pewno został, ale nie wiem czy nie więcej. Zobaczmy, przewodnik. A nie, zostały nam dwa poziomy. Zacieniona oaza i spękane wzgórza. Dobra, idźmy najpierw na spękane wzgórza, podróżuj.
Szybka podróż. Pominiemy wszystkie cutscenki, jakie się da. Bo od tego jesteśmy. I będziemy zbierać wszystkie klejnoty, żeby odzyskać od tego bankiera. Znaczy, żeby, no, zwróciła nam się taka rekompensata do tego bankiera. Mam nadzieję, że to był ostatni bankier. <laughs> Że no, ostatni tysiąc nam zabrał. Ale sporo klejnotów mamy jeszcze. Bardzo sporo. Dobra. Idźcie z tymi dudami. Ciąg dalszy przygody. Dobra, lecimy. Mogę to pominąć? Chyba nie mo- Nie, mogę.
Dziękuję za uwolnienie mnie w kamienie.
Okej. Okej, dziękuję. Dobra, to z tą szybko porozmawiamy.
Witam serdecznie.
Też witam serdecznie i żegnam serdecznie. Dobra, tam są... Boże, ile tych klejnotów zostawiłem na starcie. Sporo troszkę. Boże, te świnki są super. Patrzcie na tę świnkę, jak ona jest super. Jak wymiata. To jest piękne. Dobra, ja mam ich zbodzenia. A, może, że tak o. Działa. Ale nie tak jak chciałem. <laughs> Działa. Myślałem, że ich po prostu za zabiję, a nie ich zrzucę, bo mogę normalnie ich o tym zrzucać. A, ja mam ich do lawy. A, to w taki sposób ja miałem je zniszczyć, okej. Dobra, tam jest bliżej lawy. Ała. Nie śmiej się, bo i tak wpadniesz do lawy. Śmieszek jeden. Dobra, pchamy go. <laughs> Pchamy go. <laughs> Moje skojarzenia. O nie! Dobra, on nas pchnął. Okej, tak, tak nie zrobię. Chyba muszę iść do tygryska, on mi wytłumaczy, jak to zrobić. Czekajcie. E, bo my mieliśmy się... Właśnie świnkę potrzebuję, bo ważki nie mam. Mieliśmy się skupić na zbieraniu klejnotów. Ale tymczasem y, bawię się w jakieś bicie tych olbrzymów.
Dobra, tych mamy z głowy i wszystkie krzaki. Lecimy szybko tutaj. No pomiń. O. Dziękuję. Dobra, krzaka mamy z głowy. Tego też. Szybko to zróbmy i będziemy mieli z głowy. Ja wam mówię. Lecimy do tego tygryska teraz, on był chyba tam, na lewo. O, znowu ta świnka, Jezu. One są zarybiste, te świnki. Dobra. E, mogę to pominąć? Dziękuję. Dziękuję. Dobra, to ile nam zostało ich? Jed- jeden nam został, ten typek. Dobra, tu mamy tą siostrę uratować. A tak nie uratuję. Eee, jak to zrobić? Dobra. O, jest tygrysek.
Stój spokojnie, mówił. Zaraz przemienię twoje buty w złoto, mówił. O, cześć, Spyro. Właśnie o tobie myślałem. Byłbym ci szalenie wdzięczny.
A, o, typie. Typie. E, mamy do pogadania, bo ja cię ostatnio uratowałem, a ty znowu jesteś w tym kamieniu.
Eksperymentowałem z nowym eliksirem.
Dobra, wiemy.
Świetnie!
Tak, wiemy, co mamy robić. Dobra, tych mamy z głowy. Dobra, gdzie ty biegniesz? Ty biegniesz tu. Dobra, ty, tych mamy z głowy. A chyba wiem, co mam tym wodzeniem zrobić. Dobra, o dziwo przeżył. Dobra, tutaj też mamy z głowy. Czekajcie, bo ja chcę coś sprawdzić. Czy... Myślę, że chyba to mam rozwalić, ale zaraz się dowiemy. O, jak zawrócił. Dobra, dobieg. Dobra, szybciej, panie. Panie, bo mi się śpieszy. <laughs> Żona w ciąży.
O, stary.
Okej. A czemu ty mi znowu dajesz kulkę, jak już ją zebrałem?
Póki tu jesteś, może miałbyś ochotę rozwalić ze mną kilka drętwych skałołupków?
Okej.
Super! Kiedy trafię któregoś z łuku, musisz wyjechać mu z rogów, zanim się podniesie. Pamiętaj, żeby puść, trzeba podskoczyć, a potem wcisnąć akcję.
Buść, budź, Boże, co to jest za nazewnictwo?
E, zatkałem się w nim. <laughs> Ale okej, mamy jednego z głowy. To więc tak trzeba było. Dobra, już wiem, po co tam to jest, przynajmniej. <laughs> A ci sobie śpią. Może aż mi się ich nie chce zabijać, bo oni tak słodko śpią. <laughs> No patrzcie, no. Ale dobra, będziemy mieli ich z głowy. Przynajmniej. Przynajmniej ich mamy z głowy teraz. I dostaniemy kolejną kuleczkę. Nie, wstał. Serio oni mogą wstać?
Chcesz znów spróbować?
Czemu nie mogłeś strzelić po prostu jeszcze raz?
Super!
Typie. Halo? Czemu nie mogłeś jeszcze raz strzelić? Strzeliłbyś jeszcze raz i było po, po, po problemie. Boże, mój język. Kiedy usłyszał, że dwa razy pod rząd będzie P. <laughs> Czyli musimy to szybko robić, a ja myślę, że po prostu robimy sobie <laughs> poziom i tyle. Dobra, mamy go z głowy. Dobra, teraz ten. Teraz ten. I okej, ostatni. Dobra, mamy go z głowy.
Świetny z nas duet. Proszę, miałem to dać alchemikowi, ale w tej chwili jestem na niego troszkę wkurzony.
<laughs> Troszkę wkurzony. Nie wiem za co, uratował cię typek, ale okej. Dobra, bo nam zostały jeszcze jakieś klejnoty. I co ja mam robić? A tu jest jakiś tunel. O tym to ja nie wiedziałem. Okej. O tym to ja serio nie wiedziałem. Czekajcie, bo tu jest kolejny tunel. Czyli na to wychodzi, że... Dobra, tego mamy z głowy. Ta, tam jest jeszcze jakieś. A to chyba bodzenia tego musimy użyć. To zaraz użyjemy sobie. Dobra, tego też mamy z głowy. Nie, nie budzenie. To, to co tutaj mamy użyć? Czekajcie, bo, bo nie rozumiem. Tu nie ma budzenia, a zostało nam trzydzieści pięć klejnotów. Co? On wpadł do lawy przez ogień? Tak też można?
Dobra, nie rozumiem. Ale wrzućmy go do lawy. Ten będziemy mieli ich z głowy trochę. Tam jest y, ten etap co wcześniej, to nie. Czy ja mam wszystkich skołówków pokonać, czy co mam zrobić? Poczekajcie chwilę.
Och, smok, może ty mi pomożesz? Moja psia psiła utknęła w tym pokoju i nie wie, gdzie jest klucz. Masz pojęcie, jak trudno znaleźć...
Wyważ drzwi budynku. Czekajcie, bo to się prosi o super napęd aż. To taki porządny super napęd. Tu coś jest, tu jest jeszcze tunel. No właśnie. Ale nie. Czekajcie, bo tutaj był super napęd. Lecę sobie tędy, tam i se rozwalam drzwi. Okej, ale gdzie ten super napęd jest? Dobra, uratujmy tego, y, tego pana kozę, czy jak mu tam. Mamy go z głowy. Się dowiemy, o co chodzi, bo ja naprawdę nie, nie, nie kumam. Nie pani mają po ludzku. Ale okej.
Teraz, kiedy już uratowałeś wszystkich satyrów ze spękanych wzgórz, możesz się udać do świątyni.
Okej, wiem, że, wiem, że mogę się udać do świątyni, dziękuję za ten przywilej.
Muzyka.
Ale ty mi powiedz, jak ja mam się tam dostać? W sensie do, do, do jakiegoś super napędu albo coś.
O, siema.
Dobra, to już mamy, wiem. Tańcz sobie, tańcz, a ja się dowiem, co mam zrobić. Czekajcie, bo tu coś jest jeszcze. To jest jakiś tunel. Ale to jest zamknięty. To czekajcie, jak z tej strony jest zamknięty, pójdźmy z tej strony. Okej. I pójdźmy tą drogą. No i tu prowadzi. Ale tu jest też zamknięte. Skoro tu jest zamknięte i tam jest zamknięte i tam jest zamknięte i tam jest zamknięte, to znaczy, że ja mam iść na koniec? Tam był super napęd? Może u tego alchemika coś jest? Dobra, nieważne. Ale trochę się już zgubiłem. Trochę się już zgubiłem, przyznam. I nie rozumiem. Ale się zaraz chyba dowiem. I tu jest. Tak, jest tam. Super napęd.
Jak ja mam się tam dostać? A, jak ja mam się tam dostać? Tu jest. On sobie po prostu stoi tutaj. Dobra, niszczmy to wszystko po kolei. Czyli mam po tej drodze biec, okej. To lecimy. No i właśnie zepsułem. <laughs> Dobra, wracamy. Wracamy i jeszcze raz będzie turbonapędzik. On sobie tu po prostu stoi. Turbonapęd. Smutne, ale prawdziwe. Boże, no znowu będę się bawił. Ja chyba zrobię po prostu cięcie, bo to już trochę trwa. I najwyżej, e, nie wiem. Jeśli dobrze to zrobię, to po prostu to zrobię. Dobra. To jest za wąskie, moim zdaniem. Ale okej. Idziemy jeszcze raz. Po turbonapęd. To jest ciut za wąskie. Ale okej. Lecimy. Lecimy, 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 lecimy. Lecimy, lecimy. Okej. Dobra, ładnie poszło. Dobra.
O, wspaniale, że rozwaliłeś dla mnie te wrota.
Już się bałem, że o ten próg uderzę.
Już myślałam, że nigdy stąd nie wyjdę. Mam tu taką wypasioną kulę. Proszę, weź ją.
Dzięki. Dobra, to była ostatnia kulka jeszcze. Klejnoty. Tylko klejnoty. Ach, jak ja mam trafić w tą y, małą dziurkę tam? Dobra, wybaczcie za przerwę. To, to, to musimy jeszcze raz się po prostu przebiec, wiecie? Musimy się jeszcze raz po prostu przebiec. I tyle. I właśnie stąd tu. Tu. Serio. Prawie. Dobra. To jeszcze raz. A mogę w drugą... Nie wiem, czy mogę w drugą stronę. To było ciekawe. Ale dobra, lecimy. A, mam nadzieję, że teraz się uda. Serio. To jest serio za wąskie i za niskie.
I znowu zaczyna się losowość. Jak się wybijesz, tak trafisz. Spróbuję w drugą stronę. Wiecie, może się uda. Czemu się nie udało? W ogóle mi nie skoczył, ale okej. Czemu nie skaczesz? Czemu on tu... Co? On mi tu nie chce skoczyć w ogóle. Aha. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Okej, trafił jakoś. Nie wiem jak, ale trafił. Tu w ogóle nie musiałem skakać. Dobra, mamy to. Nie wiem jak to zrobiłem, ale mamy to. Po prostu chodźmy stąd. Gdzie jest wyjście? Tu, tu jest, okej. Po prostu chodźmy stąd. Miejmy ten poziom z głowy. Okej. No i to tyle. Pomińmy sobie to. I tyle. I mamy z głowy. Mamy już chyba wszystko. Nie, nie wszystko. Został nam ostatni poziom. Mm, ale nie wiem jak go zrobić. Ile w ogóle on trwa ten, ten odcinek? Chyba zostawimy to na kolejny odcinek. Chyba tak. No. Dobra, to ja bardzo dziękuję za oglądanie. I mam nadzieję, że was nie, nie zanudziłem w ogóle, co ciągle mówię. I do, do następnego. W następnym odcinku kończymy ten ostatni poziom na sto procent. Będzie voila. No, a potem zimowa tundra. Także no, do, do następnego. Adios, amigos.